Witam wszystkich hodowców, hodowczyni. Jesteśmy na ogólnopolskiej Wystawie Gołębi Pocztowych. Stoimy przed reprezentacją Polski. Na pierwszym planie mamy kolegę Ireneusza Bartoszcze z oddziału Lublin, który posiada gołębia w kategorii F z wynikiem drugiego miejsca, czyli to jest drugi gołąb na wystawie ogólnopolskiej. Porozmawiamy zaraz o pochodzeniu tego gołębia, o tych lotach. Także Irek, powiedz nam, co to za gołąb jest, z jakiej linii?
Pochodzi tak, ojciec tego gołąbka pochodzi z parowania. Samczyk to jest, wywodzi się z doktora od Marka Samiczka. Samczyk wywodzi się doktor Shide razy Jasten Wousters.
Mhm.
Matka jest z Denisa Fabra, której prawnuczka, to jest matka prawnuczka, która matka wydała u Fabrów Olimpijkę.
Notabene ja tylko powiem, że e, ten gołąb został zakupiony na naszym portalu, na portalu SuperGołąb, tak?
Tak, tak, zgadza się. Z drugiej strony jest gołąbek, to jest gołąbek, który jako roczny wylatał dziewiętnaście W A.
Także... Mhm.
On się wywodzi z gołębia też Rogera Lismonta, Van de Wawele. Razy tam był od Andrzeja Korycińskiego gołąbek z Pałki.
Mhm. Okej, no to super. Możemy zobaczyć, to jest, to jest samica, tak?
Proszę, tak, samiczka to jest.
E, taka ciekawa informacja, jak zobaczycie, tutaj ten gołąb zdobył mm, raz pierwsze miejsce na oddział na dwa tysiące dwieście trzydzieści cztery i dwa razy był drugi.
No.
Dwa razy był drugi.
A kolegi Leszka Pielesiaka gołąb był dwa razy pierwszy i raz drugi i zajął trzecie miejsce. Czyli widzicie, to im więcej gołębi jest wkładanych na lot, tym jest większa szansa na lepszy wynik, tak?
Tak, tak. I jeszcze z tej rodziny, z tego gołąbka posiadam tutaj na wystawie dwa gołąbki w kategorii F.
Mhm. O. Czyli, czyli to jest taka rodzina gołębi, które...
Który, tak, ta rodzina tych gołąbków po tym, ona mi się zaczęła po prostu pokazywać.
Mhm, mhm.
Tak, ja mówię, ja tak chciałem jeszcze podziękować dla kolegów z oddziału, no nie, bo przy tym lotowaniu, no nie, co w tej chwili jest, można, mogę powiedzieć, że na mój sukces to się złożyli, złożyli koledzy z naszego całego oddziału.
Mhm.
No i tak, dużo gołębi było szło na loty.
Bo dużo gołębi wkładali na loty, tak? No widać, no.
No i też można powiedzieć, że tutaj dla prezesa lotowego Kamila Wrony, no to można podziękowania, bo naprawdę y, były bardzo fajne wypuszczenia gołąbków i w oddziale było małe straty, no nie?
Mhm. Mhm.
Tak to wyglądało u nas w tym roku.
Czyli masz olimpijczyka, teraz brakuje ci tylko mistrza Polski, tak? Na modelu.
<laughs> A do tego to jest, wie pan, ciężka sprawa, no nie? O, tutaj mogę jeszcze, jak tego, to mogę przedstawić kolegę naszego lotowego. Jest tutaj w tej chwili ze mną na wystawie nawet Kamila, Kamila, także tutaj mówię podziękowania,
Witam hodowców.
Mhm.
bo to jest trafne decyzje były w wypuszczaniu gołąbków. Naprawdę.
Tak, wiemy, że to jest bardzo niewdzięczna i chyba najbardziej odpowiedzialna funkcja, jeśli chodzi o, o zarząd oddziału, tak?
To, a,
Nikt nie chce się jakby parać tym, a, a żeby znaleźć dobrego lotowego, który potrafi wypuszczać gołębie, no to, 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 to jest du- duża sztuka.
no to tutaj musi na ten temat coś się kolega wypowiedzieć, no nie?
Mhm, mhm.
Bardzo mnie cieszy sukces, sukces w ogóle naszego oddziału, bo z naszego oddziału w reprezentacji okręgu było aż dwanaście gołębi, uważam, że dużo na czterdzieści pięć, bardzo dobry wynik. Wyniki w okręgu bardzo dobre, w Polsce również, przykład kolegi Irka, kolegi Łukasza Łoja, kolegi Mirka Wardy, także kilka fajnych wyników i w Polsce, i w okręgu.
Mhm. A, a w ogóle oddział ile liczy członków?
Około stu dwudziestu.
O, dosyć sporo, tak?
Dosyć duży oddział, także jest z kim walczyć i
No, no. No i co można jeszcze powiedzieć, że w G M P no można powiedzieć, że było w dwunastce okręgu z naszego oddziału pięciu hodowców, no nie?
Mhm, mhm.
rewelacyjny wynik na młode, Mistrzostwo Polski Młodych. Bardzo, do, bardzo dobrze oddział, oddział Lublin.
Loty były udane i wynik super, nie?
Loty były udane, udało nam się uniknąć lotów katastrofalnych. Utrzymaliśmy dużą ilość gołębi, z czego się wzięły te wyniki, bo były i koeficjenty, i, i dużo konkursów.
Mhm.
No i co tutaj nam zostaje? Pożyczyć wszystkim hodowcom sukcesów i dobrego lotu.
Oby przyszły sezon był jeszcze lepszy.
Jeszcze możemy zobaczyć e, dwa pozostałe gołębie Irka, które reprezentują okręg, ale koeficjenty, no.
I tutaj jest gołąbek tak osiemset czterdzieści cztery, ten gołąbek ma trzy tysiące siedemset sześćdziesiąt cztery, no nie? On y, po prostu Takie loty zdobył pierwszy, drugi, trzeci, szósty na pierwszy, trzeci, szósty. No,
Koeficjent dwa sześćdziesiąt dziewięć, no też rewelacja.
to, no, trzy siedemdziesiąt sześć.
A, trzy siedemdziesiąt, tak.
trzy czterysta, trzy siedemset czterdzieści sześć on miał, nie?
Dobra, dobra, źle patrzyłem.
No. I tutaj jest drugi gołąbek, trzeci, który jest w reprezentacji okręgu. To zdobył konkurs siódmy, czwarty, dziesiąty i on ma siedem przecinek trzysta dziewięćdziesiąt. trzysta, trzysta zero dziewięć, przepraszam.
Mhm. To wszystkie gołębie z jednej rodziny.
Tak, to są wszystkie gołębie z jednej rodziny. Z tych gołąbków na okręgowej wystawie miałem ich aż dziewięć w kategorii F.
Wystawione.
Tak, wystawionych dziewięć gołąbków w kategorii.
Czyli rewelacja, trafić.
Na, na, na jedenaście gołąbków, których wystawiałem, to miałem z tej rodziny dziewięć gołąbków wystawionych w kategorii F.
Super. Trafić na dobra, do, dobre połączenie gołębi i wynik wyśmienity. Najlepszym gołębiem w kategorii F jest gołąb należący do spółki lotowej Baranosty Team. Także tutaj przed sobą mamy Pawła. Paweł, kilka słów o tym gołąbku, pochodzeniu, co to za gołąb, jakie rezultaty uzyskał.
No, gołąb fenomenalny na sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Miał trzy razy pierwszy konkurs z bardzo dużych ilości wkładanych gołębi, także jest tutaj z koeficjentem zero dziewięćdziesiąt pięć, więc no, do tych czasów, które lotujemy, jest to najlepszy młody wyhodowany, znaczy przelotowany, bo wyhodowany jest przez kolegę ze Słowacji.
Mhm.
Jest to prezent, więc od Oleksika Józefa. No, wymieniamy się gołębiami już od kilku lat. Wcześniej ja go troszkę zasiedlałem. Bardzo dobrze u nich sprawdzają się też nasze gołębie, zarówno u niego, jak i u kolegi Włada. E, od dwóch lat Józek wysyła nam po cztery pięć gołębi na sezon lotowy. No i tak jak widać, tutaj rezultat jest bardzo fajny.
Mhm. Fenomenalne, tak, trzy jedynki. Mhm. I jeszcze jest fajnie, bo dużo gołębi jest wkładanych, także super koeficjent wyszedł, tak, że niecały jeden.
Tak, trzy jedynki.
Jeśli chodzi o Mistrzostwo Polski, nie udało ci się, ale tu rekompensata chyba jest. Yy...
No tak, jest ta kropeczka na D, także w sumie zadowolenie sezonu osiągnięte, także jeżeli odbędzie się olimpiada, no to, to, to już będziemy mieli olimpijczyka, tak?
Tak, tak.
No, do tej, do tej pory udało nam się już coś fajnego wyhodować.
Mhm.
Jak to mówią, karma wraca, bo mieliśmy już reprezentanta e, Polski u kolegi e, Burka, e, u Palarskiego i u Łukasza Błachnia, także trzy gołębie nasze reprezentowały u kolegów. No i sami też mieliśmy e, taką Ksenę dwanaście zero trzydzieści trzy, która e, w Trencinie reprezentowała w kategorii B.
Gratulujemy. Wszystkiego dobrego na dwa tysiące dwudziesty drugi.
Dziękuję bardzo i życzę miłego zwiedzania. No tutaj kolega właśnie Józef Oleksik, który z tatą razem lotują na Słowacji.
Pozdrawiam.
Tak jak mówiłem, przyjaźnimy się od wielu lat, no i zarówno jego gołębie u mnie, jak i moje u niego się dość fajnie sprawdzają. Tutaj jest owoc naszej wspólnej hodowli, że tak powiem.
Tak jest.
Kolega wyhodował, no my wylotowaliśmy, że tak powiem.
Tak, zasługa głównie Pawła i Roberta, że tak wypracowali tego gołębia.
Dzięki, Józiu, skromny jesteś, także miło mi, ale
Ale wiem,
Możesz nam powiedzieć, z jakich to gołębi, co to jest za gołąb, w ogóle z jakim pochodzeniem?
to jest e, troszeczkę mm, głównie taka linia moja stara, z takiego szyka e, pstrego i z, tak około dwadzieścia procent tam jeszcze jest e, linii Kopmana e, z powodzenia Anelis i troszkę jeszcze tam jest powodzenia od Marka Traszka z Elektra.
Mhm. Mhm, mhm. Czyli co, widzicie, no współpraca zawsze popłaca. Paweł wyśmienity gracz, jeśli chodzi o lotowanie i gołębiami dorosłymi, a szczególnie młodymi, a tutaj taki prezent i, i od razu taki wynik.
no cieszę się, bo tak jak mówię, no i wielką przyjemność zrobiliśmy i sobie, i koledze też, bo
Mhm.
Tak.
jak to mówię, jest nasz wspólny sukces.
Tak jest.
Także dziękujemy.
Dzięki.
Dzięki, pozdrawiam.
Dobry lot.
Pozdrawiamy.
Przed nami mistrzowie Polski, e, gołębi młodych, Ola Mariusz Ankus. Mariusz, powiedz, jak smakuje to zwycięstwo. Było, było trochę adrenaliny wchodząc na scenę?
Tak, oczywiście. Na początku y, był duży stres, nogi były z waty, no ale jak już weszłem tam na górę, no to już...
No z tego stresu, zobaczcie, nawet szarfę ściągnął, schował do samochodu, żeby nikt nie wiedział. Ale, ale to fajnie, fajnie. Jakie plany na, na ten sezon? Powiedz nam tak w skrócie.
Y, no na ten sezon jeszcze będziemy lecieć y, gołębiami młodymi. Chcemy budować, tak, bo chcemy budować y, gołębnik na stare i w dwa tysiące dwudziestym trzecim chcemy już na stare ruszyć.
Tylko młodymi, tak? Nawet chyba nie masz jeszcze na, na gołębie dorosłe gołębnika, tak?
Nie, tylko na młode.
Będziecie coś budować, nie? Ech, dobrze, co tam, życzymy wam sukcesów. Oby, oby i w tym roku też był wynik. W kategorii F będzie ciężko, tak? Ale powiedz, jak przygotowanie, już, już mocno pracujesz nad, nad tym wynikiem?
No w tym roku zrobiliśmy inaczej, w tym roku gołębie puściliśmy już w grudniu. Na dzień dzisiejszy mamy trzydzieści cztery sztuki już zaobrączkowane.
Mhm.
czterdzieści gołębi przeznaczamy do lotu.
Czyli też niewielka ilość, nie? Nie, nie, tak, no.
Też niewielka ilość tego.
Można niedużą ilością.
No i obstawiamy wspólne gołębniki. Oczywiście Super Gołąb jest na pierwszej pozycji. Yy, chcemy na Krakusa dać i na Małopolskę.
Co? Życzymy sukcesu, oby tak dalej.
Jesteśmy na stoisku Richarda Mula. Widzimy tutaj na pierwszym planie Richarda i jego pomocnika Tadeusza Kleina, tak?
Tak.
Tłumacz, pomocnik. Tadeusz, jak targi? Opowiadaj.
No, no, jak na razie jesteśmy zadowoleni.
Troszeczkę gołąbków macie, tak dużo się gołębi sprzedało?
No, prawie połowa.
O, to bardzo fajnie, tak?
Tak.
Eee, o jakie gołębie ludzie teraz pytają najczęściej?
Yy, no na przykład te fandabulki, Frange, yy, Marcel Woltersy.
Mhm. Czyli to są teraz najmodniejsze szczepy, tak?
Tak, które latają, wiesz o tym.
Jasne, tutaj Reichard ma dobrą jakby opinię w Polsce, dużo, e, dużo hodowców e, lotuje na jego oryginalnych też gołębiach, ale też na, na gołębiach z, z rozpłodu, tak? Z rozpłodowych, z fajnymi wynikami.
Tak. Widzisz, nawet tu są trzy gołębie, które na olimpiadę pójdą po Reinhard Muhl. Zdzisiek Lademan ma y, pierwszego na całą Polskę?
W reprezentacji kraju.
Tak.
O, super. O.
Ale na oryginalnych obrączkach od Rajny, nie?
Czyli oryginały.
Tak.
E, gościmy teraz na stoisku firmy A M C, producenta e, systemu do konstantowania gołębi. Tutaj mm, właściciel ma nowy pomysł, jeśli chodzi, nowy stary pomysł, jeśli chodzi o, o konstantowanie gołębi. Już za chwileczkę nam tutaj wyjaśni, bo jest dosyć fajna, fajna idea, dosyć ciekawy pomysł.
Pomysł może nie jest taki nowy, bo z tym pomysłem już właściwie od kilku lat jakby pracujemy. Zrobiliśmy taką dużą, mrówczą pracę, której nie widać, czyli zbudowaliśmy cały system serwerów, które obsługują nasz system online. Mówię o systemie online właśnie, bo to jest taki nowy nasz produkt, który mam akurat na tablecie, ja może zaloguję się, żeby pokazać.
Mhm. Tak.
Z naszej strony internetowej może wejdziemy na stronę naszą.
Mhm.
Mamy tutaj system online na stronie dostępny dla naszych klientów. Jest to system oczywiście bezpłatny. Po zalogowaniu się widzimy taki panel do zarządzania naszymi urządzeniami, czyli możemy sobie zobaczyć, jakie mamy urządzenia. Jedno może być w Krakowie, drugie w Gdańsku, trzecie w jakimś jeszcze innym miejscu. Wszystkie urządzenia są połączone przez internet. Tutaj widzę, że, że w tym momencie jeden z zegarów mam aktywny, jest podłączony, jest działający. Pozostałe są w celach archiwalnych. No i mogę sobie sprawdzić właśnie na zegarze, czy też archiwalnym, czy, czy, czy na zegarze, który właśnie pracuje. Mogę sobie zobaczyć, jaka, jaka jest lista gołębi aktualna. Mogę sobie zmieniać profile hodowców, czyli, czyli mogę zmieniać e, a, drużyny. Mogę zobaczyć wszystkie drużyny. Jednocześnie również wszystkie profile wyświetlić. E, Całą listę gołębi, mogę sobie te gołębie sortować właściwie po płci, po obrączce rodowej, po barwie. Typowanie od razu widzę też na jednym ekranie.
Mhm.
Możemy sobie zobaczyć loty, listę startową, wszystkie statystyki, czyli wszystko, co jest na wydruku, wszystkie kody zabezpieczające, które są na wydrukach. Wszystko to można sobie zobaczyć. I oczywiście jest to taki dodatek, tak, do, do, do systemu, bo generalnie lotujemy dalej w, w, w trybie, w trybie takim standardowym, czyli koszujemy gołębie, drukujemy listy i tak dalej, wszystko zgodnie z regulaminem.
No generalnie, generalnie tak, do systemu. Mhm.
Natomiast mamy jakby dostępną informację od razu.
Mhm.
Po udostępnieniu tych danych dla rachmistrza w trybie online, a rachmistrz może od razu widzieć na przykład przyloty naszych gołębi, czy też koledzy z oddziału mogą to oglądać.
System będzie podobnie działał jak system, powiedzmy, ten Benzing Live, tak?
No myślę, że tak.
Tylko czy jest bardziej rozbudowany?
Ja nie znam systemu Benzing Live, natomiast chcemy oczywiście integrować hodowców w, w, w oddziałach, w strukturze właśnie takiej organizacyjnej, jak mamy, mamy P Z H, G P, czy też kluby.
Mhm. Mhm.
Także chcemy tych hodowców integrować właśnie na, na naszym systemie. Dodatkowo też będzie możliwość archiwizacji tych danych, czyli dane, które się wykasuje z zegara, będą dostępne dalej jakby w chmurze dla klienta, który będzie mógł sobie zrobić analizy potem tych gołębi.
Mhm.
Oczywiście system jest cały czas rozwijany, więc tych, tych oczekujemy też jakiegoś sprzężenia zwrotnego, tak? Czyli od, od klientów chcemy mieć jakąś informację, czego oczekują, czego potrzebują.
Jeż-, tak, jeżeli któryś z hodowców... Tak, dokładnie.
Jest tu taki system zgłoszeń, można wysłać, wysłać sobie zgłoszenie po prostu, o. Wpisujemy treść, że chcemy na przykład, nie wiem, jakąś funkcję, która jest super, a, a jej nie ma, no to nasi programiści będą realizować tę funkcję zgodnie z jakimś tam harmonogramem i prędzej czy później taka funkcja może się pojawić.
Mhm. Ważna to jeszcze informacja, jak podłączyć ten nasz zegar do, do, do systemu.
Tak, to już pokażę, bo tutaj, tutaj mam, y, y, <clears throat> poniżej mam taki komputer, który, y, który, y, który spełnia rolę takiego mostu właśnie. O, to jest komputer, który, zwykły komputer standardowy, on tam nic nie musi mieć zainstalowane specjalnie, może to jest dowolna maszyna. I, i na takiej maszynie, na takiej maszynie właśnie, tylko mi się coś tu rozłączyło, prądu chyba nie ma, tak, wyłączony został prąd. No, prąd nam wyłączono właśnie, ale uruchamiamy sobie tylko taką aplikację, y, która y, tworzy nam most pomiędzy e, systemem elektronicznym A M C S K a chmurą naszą, znaczy naszymi serwerami, infrastrukturą, która przechowuje dane.
Mhm. Łączone to jest za pomocą e, kabla.
Za pomocą zwykłego kabelka U S B, takiego bardzo prostego, tu pokażę może ten kabelek.
Tak.
On jest bardzo tani, ten kabel, można go bez problemu sobie kupić.
I u Was można go zakupić od razu.
U nas można, mamy na magazynie, można go kupić w każdym sklepie komputerowym. Kabelek jest taki bardzo prosty.
Mhm.
Z jednej strony R S dwa trzy dwa, z drugiej U S B, więc Tutaj nie ma żadnego problemu. Zachęcamy do korzystania z tego systemu naszych klientów, także dziękuję i zapraszam serdecznie.
Dziękujemy, pozdrawiam.